Stacja 13. Jezus zdjęty z krzyża. Kaplica 13 stacji została odbudowana dokładnie na fundamentach starej kaplicy i w dużej mierze w tym samym stylu co stara kaplica. Przypomina ruiny zamczyska, swego rodzaju grotę. Po 7 stopniach przypominających 7 boleści Maryi wchodziło się do kaplicy urządzonej właśnie po to, aby przypomnieć 7 boleści duszy Matki Bożej, aby oddać cześć Matce Bożej Bolesnej. Na suficie znajdowały się malowidła przedstawiające wszystkie te momenty z życia Maryi, w których duszę Maryi przenikał miecz boleści. Dziś znajdziemy tu piętę ukazującą Maryję, która trzyma w rękach ciało swego jedynego Syna. W ołtarzu tej kaplicy, przy którym często sprawowano msze święte, umieszczono piękną modlitwę. Zdrowaś Maryjo, boleści pełna, ukrzyżowany z Tobą, opłakanaś Ty między niewiastami i opłakany owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo Matko Ukrzyżowanego, uproś nam krzyżujących Syna Twojego w łzy pokuty, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.